Witaj, Jaskier. Macie szczęście. Dzisiaj dajemy darmo. Ale za dwóch naraz będziecie musieli dopłacić.
Derae, to Wiedźmin Geralt. Chcemy tylko porozmawiać.
Jo.
W czasie ostatniej godziny kto był w tej izbie? Mów!
Ja i Garwena.
Garwena, czyli...
Bajzel mama.
Co chcecie wiedzieć?
Triss Merigold, rudowłosa czarodziejka, była w izbie obok. Co się z nią stało?
Nie podglądałyśmy. Ja nic nie wiem. Boję się.
Niepotrzebnie. Bądź tak dobra i opowiedz mi wszystko. Przecież patrzyłaś przez otwór w ścianie, prawda?
Oh yeah.
Garwena była jakaś taka niespokojna przez to święto. Kazała dziewczynom dawać darmowe numerki, a mnie wzięła do pokoju i kochałyśmy się. Gdy już byłam prawie, prawie... Wtedy usłyszałyśmy rozmowę i Garwena zaczęła podglądać.
Dobra, Cedric.
To była ta czarodziejka, Cedric.
Kto to jest Cedric?
Cedric? Jesteś pewna?
Tak, wtedy zaczęłyśmy się przepychać z Garweną, ale w końcu dała mi popatrzeć. Triss powiedziała, że sprawdzi, z kim ostatnio rozmawiała królowa lodu. Podeszła do lustra i coś wyszeptała. Błysnęło i przed lustrem pojawił się taki straszny mężczyzna.
Jak wyglądał?
Okej.
Jak jaszczur. Głodny stary jaszczur.
No nie wiem.
Triss bardzo się zdziwiła, a jaszczur wyrzucił z siebie: Strasznie zbladłaś, Merigold, coś nie tak? Jaszczur uśmiechnął się jadowicie, a Triss powiedziała:
No, co powiedziała?
Strasznie zbladłaś, Merigold. Coś nie tak?
Witaj, Detmold. Zastanawiałam się, z kim ostatnio rozmawiała Sheila.
Szpiegujecie się nawzajem, nie wiedziałem. To o czym porozmawiamy?
Eee, czego chciała Sheila?
Powiesz mi, o czym rozmawialiście z Sheilą?
A niby dlaczego miałbym to zrobić?
Bo Sheili nienawidzisz, a mnie tylko nie lubisz. I nie przepuścisz okazji, żeby jej napsuć krwi.
<laughs> Bardzo dobrze.
Rację. Masz rację. Sheila chce mnie wysadzić z siodła. Zająć moje miejsce u boku Henselta.
Przecież Henselt nienawidzi czarodziejek.
Henselt stracił syna i ma problem ze spłodzeniem następcy. Nie jest już najmłodszy. A Sheila obiecała mu potomka. Powiedziała, że jest w stanie zapewnić mu dziecko, jeśli tylko znajdzie sobie kobietę młodą i silną. Wystarczy, że ją...
Wiem, skąd się biorą dzieci.
Jeżeli udowodnisz, że kłamie, będę bardzo zobowiązany.
Okej.
Nie mogę. A to znaczy, że masz problem.
Spokojnie, Merigold. To ja wciąż gram pierwsze skrzypce.
Co zamierza Henselt?
Co zamierza Henselt?
O co ty mnie prosisz, Merigold? Ciesz się, że w ogóle z tobą rozmawiam.
Okej.
Muszę wiedzieć, co się dzieje. Pomóż mi, Detmold. Potrafię się odwdzięczyć.
Nic mi nie możesz powiedzieć, bo nic nie wiesz. A twoich wdzięków nie chcę. Nie jesteś w moim typie.
Uhuhu.
Mam informację o Filipie.
Słyszałeś, że Filippa wyjechała z Redanii?
Słyszałem. Wiesz, gdzie jest?
Wiem, ale najpierw odpowiesz na moje pytanie.
Mm, niech ci będzie. Jedno twoje pytanie w zamian za informację o Filippie.
Jakie są polityczne plany Henselta?
Co zamierza Hentel?
Jesteś bezczelna, Marigold, ale słowo się rzekło.
Oh yeah.
Henselt zamierza wydrzeć Dolinę Pontaru Aedirn. Przy okazji zmusi tego wymoczka Stennisa do złożenia hołdu lennego.
Księcia Stennisa, spadkobiercę Demawenda.
Okej.
Tego samego. Aedirn, okrojone o Dolinę Pontaru, będzie księstwem całkowicie zależnym od Kaedwen. Twoja kolej.
Rozumiem.
Filippa jest w Vergen. To małe miasteczko na granicy Aedirn i Kaedwen.
Wiem doskonale, gdzie to jest. Tam właśnie zebrały się resztki wojsk Aedirn pod dowództwem jakiejś dziewki, co to ponoć smoka ubiła.
Co to za dziewczyna?
Przewodzi zbieraninie chłopów, biednej szlachty i nieludzi. Nawet książę Stennis, syn Demawenda, musi się z nią liczyć. Ale to bez znaczenia.
Okej.
Henselt przejedzie się po tej hołocie, batogami ich rozgoni. A Filippa co tam robi?
Za mało wiesz, Detmold, żeby opłacało mi się mówić. Bywaj.
Oh yeah.
I to wszystko. Więcej nic nie widziałam ani nie słyszałam.
Wcześniej już...
Próbowałam raz się...
Co się stało z Triss?
Co się stało z Triss i Cedriciem?
Nie wiem, co było potem, bo Garwena mnie odepchnęła i sama patrzyła. Ale słyszałam trzask, krzyk i odgłosy walki. Garwena zasłoniła otwór obrazkiem, była cała blada. Kazała mi milczeć. Siedziałyśmy przez chwilę i gdy wszystko ucichło, wyszłyśmy.
Rozumiem.
Garwena poszła do swojej izby i potem... Ale zauważyłam Cedrika. Szedł uliczką w...
Zaczekaj na mnie, Jaskier.
Okej.
Idę po Cedrika.
A Garwena?
Racja. Spra... Krew Cedrika. Wskaże mi drogę.
Okej. Eliksir kota. Wow. Wypij. Oh yeah. Lecimy po śladach krwi. Ale to źle wygląda. Oczy aż mnie bolą już.
No, Cedric, gdzie jesteś?
Wszędzie wokół złodzieje i bandziory. Zapłacisz za naszą krew, Wiedźminie! Śmierć ludziom!
No nie! Wiecie co, ten kot mnie tak troszeczkę męczy po oci, po oczach. Ale spoko, damy radę sobie z tym.
Krew Cedrika. Wskaże mi drogę.
No spoko, jeszcze raz. E, eliksir kota.
Pozdrawiam.
I lecimy na szybciora. Musimy się to zrobić. No i tak naprawdę będziemy kończyć na dzisiaj. Mogę liczyć, że teraz mam z dwadzieścia minut.
O, Cedric, gdzie jesteś?
Zapłacisz za naszą krew, Wiedźminie! Na niego! Zdychaj, świnio!
Dobra, jeden mniej.
Dobra, Geralt jest przeciążony. Ile on waży? osiem. Dobra, powinno być git. Dobra. Miecz z gór sinych, dziękuję bardzo. Ciebie nie potrzebuję.
Człowiek. Muszę wrócić na ścieżkę. Mocno krwawi. Nie mam wiele czasu. Zwolnij. Nie może być daleko.
No, zgadza się.
Scoia'tael nie próżnują. Ten chłop nie pomoże mi znaleźć Cedrika.
Dalej.
Kedmil Gwynblade.
Jest Cedric.
Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi, i włamaliśmy się.
Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł Wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie.
Okej.
Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn, w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedric?
Rozumiem.
Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś?
Dobre pytanie.
Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Uhuhu.
Spokojnie. Ale teraz... Teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
Spoko.
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia.
No dobra.
Co się dzieje? Las. Czuję obecność.
Uhuhu.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
No i w ten sposób zmarł Cedric.
Geralt! Gdzieś ty się podziewał?
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie.
No.
Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać. Dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
Co zamierza Roche?
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
O co chodzi z Altami?
Co planują wiewiórki?
Chcą odbić Iorwetha i innych jeńców. Przyda się twoja pomoc.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści. Scoia'tael ci nie ufają. Mnie zresztą też. Ale możesz to zmienić.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
No dobra. Gdzie jest Triss Merigold? Nowy etap zadania. Porozmawiaj z Vernonem Roche'em w jego kwaterze. Nowy poziom. Poziom jedenasty. Mamy jeden talent cały. Następny poziom żywotność plus pięćdziesiąt. A, bo ja jeszcze nie mogłem rzucać tym sztyletem. Okej, ale jak na razie bym poszedł w szermierkę. Pracę nóg bym sobie zakupił. Okej. Okay. Takie coś mi się nawet podoba. W sumie poszedłbym się wysprzedawać jeszcze w tym odcinku do jakiegoś sklepikarza czy coś. No i dopiero wtedy bym poszedł pogadać z Roche'em.
Gin.
Nie chce mi się z wami walczyć.
Spieprzaj stąd, żartownisiu!
Jaki żartownisiu? Mhm. O kuźwa. Najsik? A ci nadal wiszą. Nice.
Obiecaj, Wiedźminie, że dorwiesz tych kurwich synów.
Postaram się, postaram.
Ten bigos chyba ma już dosyć.
Milcz, kobieto, gdy artysta tworzy.
No zamieszaj chociaż.
Ja nie mieszam, ja zmagam się z tworzywem.
Pohandlujmy. Eee, Okej, Geralt. Bronie. Małą pałkę bym ci sprzedał. Małą pałkę. Miecz. Ten miecz. Miecz. Długi miecz stalowy. Pospolitus. Mam lepszy. Znoszone spodnie, znoszone rękawice. Ulepszenia sobie zostawię. Pułapki. Pożogę, wszystkie trzy, potrzaski, tak. E, książki zostawię sobie. A ty co masz dla mnie ciekawego? dwieście czternaście orenów. dwanaście osiemnaście. Muszę zobaczyć w sumie.
Inwentory. Jakie mam miecze? trzynaście osiemnaście i dwanaście osiemnaście. trzynaście osiemnaście, dwanaście osiemnaście. dwanaście osiemnaście. To jest to samo. Solidny kordelas. Solidny miecz stalowy czternaście dwadzieścia jeden. Krwawienie. Plus trucizna. To bym w sumie ciebie wziął. A ty jesteś droższy. To nie, zostawię to sobie. A jeżeli chodzi o zbrojkę, czy masz coś ciekawego? Przepisy. Eee, skóra Keirano, dratwa. Nie mam skóry Keirano. A szkoda, szkoda.
Gdzie? No?
Dobra, znowu go mogę chyba okraść.
Uszczypie w tyłek, a na piwku nie da.
A przynajmniej jak najwidoczniej go nie okradłem tak w pełni poprzednio. No ale ciul z tym, dobra. Dobra, dobra, dobra. Wyposażyłbym się w sumie z powrotem w moje miecze. Wyposażyłbym się w moje petardy wszystkie możliwe. I dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych już wkrótce. Cześć i czołem. Hej!